Miałem problem z dziewczynami, podobała mi się Zuzia z prześlicznymi warkoczami. Często na spacerze przewracałem ją w kałuże i wrzucałem za kołnierzyk dżdżownice same duże.
Ale ona tej miłości jednak poddać wcale się nie chciała. Po obiedzie, gdy był czas, z Michałem wciąż leżakowała. Zdrada damsko-męska to jest najgorsza rzecz na całym świecie. Jak włosy, które znajdziesz w restauracji w swym kotlecie, jak muza, co natchnienia w darze nie chce dać poecie, a ty nie chcesz żadnej rewolucji, ty spokoju pragniesz przecież. Zdrada, ta wredna jędza gorsza jest od kaca. Choć nie chcesz, bezustannie w myślach swoich wciąż powraca i nic cię już nie cieszy, wolny czas, rodzina, praca, bo wciąż w twojej głowie mocno tkwi.
Całe życie twe przewraca. Studia czy liceum, dobry czas na podrywanie, lecz niestety olewały mnie bez przerwy piękne panie. Z żalem i rozpaczą uskarżałem się kumplowi, jak tę sytuację zmienić, razem ze mną chłop się głowił. Lecz się wkrótce okazało, jak fałszywą przyjaźń bywa, bo on każdą z pięknych pań bez skrupułów sam podrywał.
Zdrada przyjacielska to jedna z gorszych rzeczy jest na świecie. To każdy chyba przeżył, o czym mówię, zatem wiecie. Kumplowi więc nie ufaj, gdy zakocha się w kobiecie, bo cóż, taka przyjaźń szybko ginie, choć ratować ją zechcecie. Zdrada, jej wielka i nieposkromiona siła, twardziela niejednego, jak wichura dom zniszczyła, pocięła jego serce niczym mechaniczna piła i ślad niczym ospa albo trąd
już na zawsze zostawiła. Lipa z dziewczynami, kumpel także mnie wystawił, więc zachciałem dla odmiany w politykę się pobawić.
Partię w mig wybrałeś, bo zbliżały się wybory, a ty zapragnąłeś władzy jak lekarstwa pragnie chory.
Przenosiłem się bez przerwy od lewicy do prawicy.
Barwy swe zmieniając wciąż, tak jak często politycy.
Zdrada w polityce to jest normalna rzecz na całym świecie. Polityk wszak na stołku, czy to w Sejmie, czy w powiecie, wciąż marzy o mamonie, forsie, szmalu i monecie, więc łże, licząc tylko na zarobek, na to, że go wybierzecie. Zdrada politycznego bez niej nie ma świata. Dziś wrogiem jest najgorszym ten, co wczoraj był za brata. Polityk dla pieniędzy jak pies stresowany lata, lecz cóż, tego już nie zmieni nikt.
Na to nie ma kurcze bata.
Zdrada.
Ech, szkoda o tym dłużej gadać.
I proszę Państwa, wyszło.